Bułkę bez masła i też się dało zjeść. Także no, wszyscy musimy trochę oszczędzać.
Jeśli masło jest bardzo drogie, to media głównego nurtu często kierują winę w stronę rolników, co jest uproszczeniem problemu. Komentarze publiczne. W jednym z reportaży sugerowano, że skoro nie wiadomo, kto odpowiada za wysokie ceny masła, można obwiniać rolników, bo ci nie są w stanie skutecznie się obronić. Popularny youtuber Michał Nowacki, znany jako rolnik nieprofesjonalny, skomentował, że to błędne przypisywanie winy. Rolnicy nie mają wpływu na ceny mleka, które narzucają mleczarnie, a cena masła to wynik wielu czynników, podkreślił. Wpływ warunków klimatycznych. Ceny masła rosną na całym świecie, a w Europie szczególnie, co wiąże się między innymi problemami wynikającymi z suszy. Brak odpowiedniej jakości paszy zmusił hodowców do zakupu zboża, co podniosło koszty produkcji mleka, a ostatecznie wpłynęło na ceny produktów mlecznych, w tym masła. Wzrost ceny masła jest odczuwalny przez konsumentów.